Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z unboxingu. Słuchajcie, paczka przyszła do mnie ze sklepu wędkarskiego Gdów Bilczyce od naszych partnerów, z którymi mamy współpracę, za co bardzo dziękuję. Słuchajcie, co jest w paczce i co z tymi rzeczami będziemy robić, tego dowiecie się już za chwileczkę. Ja idę naszykować po prostu nożyczki i nóż do otwierania paczki i widzimy się już za chwileczkę.
Na film zaprasza Z-Fishing Team.
Okej, a więc słuchajcie, nóż mam i nożyczki, więc teraz zabieramy się do otwierania paczuszki. Już Wam tutaj powoli opowiadam między innymi, co z niektórymi rzeczami będziemy robić z tej paczki. Otóż tak, paczka jest dla naszego teamu, ale i nie tylko, więc paczką się podzielimy z chłopakami porówno. Ale jest tu kilka rzeczy, z tego co wiem, które pójdą na konkurs, który organizuje Tomasz Szczepański. I dwie rzeczy zabiorę na konkurs, który będziemy organizować ze sklepem wędkarskim Gdów Bilczyce już 1 czerwca, czyli na Dzień Dziecka. Także taka mała zapowiedź tego wszystkiego. A ja już tutaj rozdzieram paczuchę i za chwileczkę przenosimy się do środka pudełka. Ok, a więc tak, otwieramy paczuchę, tą taśmę, no dało radę, dobra. Tu, teraz wezmę sobie tu. No, także słuchajcie, ja ogólnie zapraszam Was do odwiedzin sklepu naszych partnerów, sklep wędkarski Gdów Bilczyce. Oczywiście strona do sklepu będzie podana w opisie filmu. Zachęcam Was do subskrybowania i do zostawienia łapeczki w górę pod naszym odcinkiem. Dobra, mamy paczkę. Tutaj bliżej kamerą podjedziemy i zobaczymy, co tutaj ogólnie jest. Słuchajcie, pierwsze co mamy zanętę Trapera Gigant wody bieżące River. Ja na razie będę kładł te rzeczy tutaj na bok, a potem wszystko zobaczycie. Kolejna zanęta 2,5 kg. Mamy również to samo. Również z Trapera. Powiem Wam, że z Trapera polecam. Dlaczego polecam? To już Wam mówię. Dlatego, że odkąd pamiętam, odkąd byłem małym chłopaczkiem, mój tata używał zawsze Trapera i na wodach PZW mieliśmy dobre, dobre efekty. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy haczyki z przyponem. Zobaczcie sobie, czwóreczki, szósteczki i ósemeczki. Także haczykami na pewno też się podzielimy.
Tak więc tak, pierwsza nagroda, która pójdzie dla Tomasza, tak, to jest to, czy to nie jest to? Poczekajcie. Mamy tutaj medale, medale się przydadzą. Wyślemy też Tomaszowi te medale specjalnie od nas. To będą medale dla dzieciaków. Okej, ale zaraz zobaczę, słuchajcie, czy to jest akurat to, co miało być. Dobra, najpierw zaprezentujemy to, następne. Tutaj mamy Corn Puff, pomarańcz czekolada, również z Trapera. Kolejną rzecz, jaką mamy, jest to Method Feeder słodki czosnek. Z jakiej firmy? No to nie wiem. Turbo Diffusion Booster. Co on robi? Wielofunkcyjny atraktor o dużej zawartości aromatów. Czyli po prostu oblewamy, tak jak tutaj jest pokazane, pelecik. Lub też ja takie coś stosuję, powiem Wam szczerze, na kulki i nie tylko. Kolejna rzecz, co tu mamy? Pelet, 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 również z Trapera. Mamy tutaj, co my tu mamy? Truskawka. Szukam nazwy i nie widzę. Dobry jestem. Ogólnie co dalej mamy? Method Feeder, Carpex i mamy tutaj Fish Hollywood Pop-Up Boilies, czyli kuleczki pop-upy. Ok. Następną rzecz, jaką tutaj mamy, również z Mash Pro. O, z Mash Pro, fajna firma. Mamy tutaj kolę. Kola. Tak, to jest kola. Co my tutaj dalej mamy? Również z Trapera truskawka, 16 mm pelet. Powiem Wam ciekawy. Nie używałem nigdy peletu ani kulek z Trapera, więc bardzo ciekawe. Ok, a więc kolejną rzecz, którą tutaj dostałem, jest to sygnalizator elektroniczny do brań. I ten sygnalizator będzie do wygrania u nas w konkursie, także od razu ja Wam tutaj mówię. To jest sygnalizator, który wygrać będzie można w konkursie, jak i również ten oto zestaw przyrządów wędkarskich, tak, z takim piórnikiem z przodu, a tu macie cały zestaw, będzie do wygrania również u nas w konkursie. Tak więc te dwie rzeczy będziecie mogli wygrać. A teraz przechodzę dalej, to co wyślemy do Tomasza Szczepańskiego. A więc do Tomasza wyślemy metodę gruntową, czyli wszystkie akcesoria wędkarskie do połowu z metody gruntowej.
I zestaw akcesoriów, czyli woblerki, myślimy również do Tomka. Ok, kolejna rzecz, do której przechodzimy, jest to Method Feeder Jackson. Z Jacksona również mamy kulki, tak, dobrze mówisz, stronie, kulki, tak, hakowe. Tylko to jest zielona betaina. Powiem wam, nigdy nic takiego nie wiedziałem, ani nie używałem. No i tutaj mamy pelet zanętowy. Także taka torba tego peletu. Tak więc słuchajcie, wszystko co dostałem za chwilkę będzie pokazane tutaj na stole. Taka krótka prezentacja. Słuchajcie, a więc ja bardzo dziękuję za produkty od sklepu wędkarskiego Gdów Bilczyce. Tak jak mówiłem, to tak, dwie są nagrody już tutaj, które Wam pokazałem. Będą ufundowane właśnie przez sklep wędkarski Gdów Bilczyce. Dwa pudełeczka będą dla Tomasza, a reszta, no to trzeba będzie to jakoś podzielić. Także ja bardzo dziękuję za produkty, za to wszystko, co zostało nadesłane przez sklep i zapraszam Was bardzo serdecznie sklep wędkarski Gdów Bilczyce, jak i na naszą stronę Z-Fish, Z-Fishing Team. Tak więc widzimy się nad wodą, do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Cześć!
Dziękujemy za oglądanie filmu do końca. Dołącz do Z-Fishing Team, klikając subskrybuj i zostań na dłużej.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I saw.